Witajcie moi mili, kolejnego dnia na naszej budowie. W tej chwili rozkładamy już górną kratę naszym zbrojeniu. Orurowanie, jak widzicie, jest już na miejscu. Możemy rozłożyć górną kratę i za chwilę będziemy mogli rozkładać instalację elektryczną. Będzie z tym naprawdę sporo zabawy. Testowaliśmy peszle, niestety zgniatają się w momencie, kiedy zaczynamy po nich chodzić na zbrojeniu. Tak więc najpierw ułożymy górną kratę i dopiero będziemy przeplatać okablowanie wewnątrz. Tak więc sporo będzie z tym zabawy. No ale nie ma wyjścia, musimy tak zrobić. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Zazwyczaj rozwiązania, które wybieramy, są raczej trudne. Nigdy nie kierujemy się tym, żeby było jak najłatwiej, tylko zawsze liczy się efekt końcowy. Dookoła mamy już wszystko zabiglowane, a jutro zaczynamy rozkładać orurowanie w części biurowej. Część magazynowa jest już napełniona pod ciśnieniem. Ciśnienie trzyma, wszystko jest ok. Ciśnienie mamy 4 bary, dokładnie tyle, ile zostawiliśmy. Wszystko jest ok. Poruszanie się po kracie w tym momencie jest utrudnione, bo mamy tylko pierwszy kierunek, tak więc nadal musimy stawać pod spodem. Dopiero jak zrobimy pełną siatkę, to kobyłki zaczną przenosić nam obciążenie. W tej chwili jakbyśmy zaczęli stawiać na tych prętach, to niestety pojedynczo zaczną nam się uginać. Natomiast w momencie jak złożymy już całą kratę i zacznie to pracować jako kratownica, no to jest to naprawdę bardzo sztywne, rewelacyjnie zachowują się te przekładki. Pierwszy raz przetestowaliśmy je przy płycie i efekt był rewelacyjny. Tak więc w ciemno przy górnym stropie robimy to samo. Wygląda to naprawdę dobrze i zachowuje się taka krata naprawdę sztywno. Nie ma później żadnych problemów ze zbrojeniem. Wszystko można zrobić pod punkt równiutko, tak jak powinno być. Będziemy mieli jeszcze trochę zabawy z przedmuchaniem całej tej powierzchni, bo jest tego naprawdę sporo. Te belki również nie ułatwiają zabawy, bo cały brud najpierw przedostanie się do belek, później będziemy musieli za pomocą kompresorów wszystko wydmuchać. Planujemy tu strop z betonów architektonicznych, tak więc żadne brudy, żadne druciki nie mogą zostać. Wszystko to musimy wyczyścić, tak więc będzie z tym trochę zabawy. No ale efekt końcowy powinien całą naszą pracę zrekompensować. W tej chwili mocujemy już instalację elektryczną w monolitycznym stropie. Uzbrajamy już puszki elektryczne, właśnie ich szukam, ale tu ich nie widzę.
Puszki do betonu składają się z trzech elementów. Zielone dekle, które mocujemy do płyty, do szalunków, są już na miejscu. W tej chwili uzbrajamy już kompletne puszki. O, tutaj macie taki efekt. To, co tu widzicie, to jest okablowanie pod oświetlenie oparte na puszkach systemowych do betonu Kaisera. W tej chwili okablowanie jest już w środku. Tutaj możecie zobaczyć moment, kiedy wkładamy kable do środka. I tak wygląda przygotowany punkt elektryczny pod oświetlenie na suficie. W tym momencie instalacja elektryczna jest już gotowa. Jeszcze przed wylaniem stropów całe okablowanie mamy już gotowe. Wzdłuż ścianki kolankowej będą umiejscowione korytka kablowe, tak więc każdy kabel w przyszłości jesteśmy w stanie wymienić. I to jest właśnie zupełnie inne podejście do projektowania. Dlatego właśnie chcemy budować budynki od podstaw, wedle naszych projektów, wedle naszych standardów, bo wtedy możemy stworzyć naprawdę coś wyjątkowego. Oprócz instalacji elektrycznej, która jest już na miejscu, mamy również przygotowane podejścia pod anemostaty. W części technicznej mamy anemostaty 160. Te przepusty to są już to rury z tworzywa, które zostają w betonie już docelowo. Od góry podłączamy przewody magistralne, natomiast tu mamy 10 wyciągów po tej stronie hali, z tamtej strony mamy 10 nawiewów i w ten sposób zapewniamy ciągłą wymianę powietrza w części magazynowej. Przy tak dużych powierzchniach bardzo często jest to pomijane. Najczęściej całe powietrze wyrzucane jest na zewnątrz wraz z energią, która była potrzebna do ogrzania pomieszczeń. Tu chcemy zrobić również w pomieszczeniach technicznych odzysk energii przy wentylacji mechanicznej, czyli mówiąc inaczej, zakładamy rekuperację również na część warsztatowo-magazynową. Natomiast w części biurowej będzie to rozwiązane osobnym rekuperatorem, czyli mamy podzielony budynek na dwie strefy, część biurowa dzienna i część techniczna na innych parametrach, dwa rekuperatory i w ten sposób chcemy to załatwić. Teraz możecie już zobaczyć, jaki jest pomysł na wszystkie instalacje. Wzdłuż dwóch ścian kolankowych będą prowadzone wszystkie instalacje, przewody magistralne od rekuperacji i korytka kablowe od instalacji elektrycznej. W ten sposób jesteśmy w stanie wymienić każdy kabel na tym obiekcie.
w przyszłości. Tak więc to jest zupełnie inne podejście do tematu, zupełnie inne projektowanie od podstaw i dlatego właśnie chcemy w przyszłości wykonywać gotowe domy wedle naszych standardów i wszystkiego, czego nauczyliśmy się przez ostatnie 15 lat. Dzisiaj są zupełnie inne możliwości stawiania budynków i tylko przy zintegrowanym projektowaniu, czyli etap już konstrukcji budynku musi uwzględniać wszystkie rozwiązania, jakie chcemy zastosować. Niestety tego brakuje na rynku domów indywidualnych. Na rynku użyteczności publicznej, na dużych tematach już to zaczyna funkcjonować. Mamy projektowanie w systemie BIM i koordynacja wszystkich branż jest kluczowa i to zaczyna działać. Natomiast na rynku domów indywidualnych nie istnieje coś takiego jak projektowanie zintegrowane. Każdy skupia się tylko na swojej działce. Architekci skupiają się tylko i wyłącznie na ładnej bryle i na fajnych wizualizacjach, natomiast później dopiero tworzone jest coś na szybko. Każda branża próbuje zrobić coś, żeby im było jak najłatwiej, natomiast nikt nie planuje, żeby budynek powstawał jako jedna całość. I właśnie taką ofertę będziemy chcieli przygotować dla Was, czyli chcemy stawiać budynki przemyślane od początku do końca. Wszystkie elementy mają tworzyć jedną całość. Będą to przemyślane projekty. Na początku chcemy wystartować z dwoma, trzema. Zobaczymy, czy w ogóle jest miejsce na naszym rynku na takie realizacje. Myślę, że podobnie jak z instalacjami, które wykonujemy, również znajdziemy klientów na nasze domy. Natomiast nie wyprzedzajmy faktów. Na razie robimy nasz budynek i myślę, że wychodzi naprawdę coś wspaniałego. Tak więc obserwujcie nas dalej, a my postaramy się przedstawić Wam jak najszersze spektrum tego, co chcemy w przyszłości robić.